Dobra, to zaczynamy wielką przygodę w Minecrafcie. Cześć wszystkim, z tej strony Plaga, zaczynamy kolejny odcinek z gry Minecraft i ze mną jest Kubson.
Jej, to jestem ja.
<laughs> Ej, ej, wiesz co zauważyłem właśnie? Jak gramy w Scrapa, to jesteś Blixem, a teraz jesteś Shibi.
Że? No widzisz, jestem ze skinem Flash.
A? Flash.
Aha. O.
<laughs> Tak, dzisiaj jedziemy na tę, na wyprawę za tą mapą, cośmy ją znaleźli ostatnio. Jeżeli nasze obliczenia są dobre, to musimy iść tam na zachód i tam na pół, północ.
Na zachód?
Północny zachód.
Nie, no zobacz, oddaj tą, tą mapę.
Tak. Nie, dobrze jest, ja wiem. Nie na wschód, tylko na zachód, bo my jesteśmy na wschodzie względem tego, więc musimy iść na zachód, żeby to dogonić. Czaisz? Chodź.
No nie, no źle gadasz.
Zaufaj mi, chodź. Zresztą jak się ruszymy po mapie, to będzie widać na mapie, czy się dobrze ruszamy, czy nie. Wiesz?
A, no dobra, no to płynę za tobą.
Jak popłyniemy tam na przykład. O, popłyniemy tam. Po prostu.
No.
Jak się szybko pływa teraz. To jest chyba coś nowego.
No, tylko będziemy od, odkrywać świat i będzie ścinało troszkę.
Może nie będzie tak źle. No i zobaczymy względem mapy, jak się, czy się poruszymy, czy nie poruszymy. Jak na razie jesteśmy w miejscu jakby.
A, mogliśmy pójść spać przed tym wyruszeniem. Tam jest statek, chodź, jeszcze go obczaimy.
Gdzie?
Tam.
A to nie jest ten, co myśmy go sprawdzili?
Nie, on jest tu blisko, a my żeśmy sprawdzali jakiegoś statka, co jest bardzo daleko.
Nie. A, może tak.
Zobacz.
Może rzeczywiście masz rację. Jak wypatrzył stateczka.
Jest tutaj. No pewnie, ja mam sok- sokole oko, mów mi, słuchaj.
Skubany. Sokole oko. Ej, ten podwodny zombie tu jest.
No jest, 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 czekaj. Hop.
Aha.
Uwaga.
Wyskakujesz?
No nurkowanko będę robił.
No to nieźle.
Patrz.
Jak się wyskakuje?
Miecz w rękę.
Shiftem.
Ból, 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 ból.
Ej, ty zombie tu idzie. Chyba koleje gościa. No i co?
To jest w skrzynce. Spodnie, papier, ziemniaki, zupa.
Wow! Ziemniaki, zupa. Super.
No i to, to, to chyba by było na tyle, jeżeli chodzi.
No to jest pół statku tylko.
A, pół?
Dlatego. No, tylko pół.
Ty, faktycznie.
Taka resztka z niego została tylko.
Tylko pół póła, no. Dobra, to płyniemy dalej.
Dobra!
Na zachód mamy płynąć?
Tak. No teraz słońce trochę jakby zaszło, więc...
No to w stronę.
Hmm.
Ej, nie odbijaj się ode mnie. Łódkę mi rozwalisz.
Hmm. Co? Ja się odbijam u ciebie? Gdzie ty jesteś?
No.
Nie, jesteś z tyłu. <laughs> Ej, ciekawe, czy my dobrze płyniemy.
Obok ciebie.
<laughs> Bo...
No ja ci mówię, że... O, tu jest następna połówka statku.
Nie, płyńmy, bo to zajdzie nam trzy lata, jak będziemy tak ten...
O, cholera, no dobra.
Wszystkie połówki statku sprawdzać. Tam będzie mega bitwa, musimy dotrzeć tam kiedyś. Właśnie, przecież to może tak być, że trzy dni będziemy płynąć, nie?
No, jestem... Jestem, kurde, ciekaw.
Czy nie?
E, kurde, miesiąc, słuchaj.
Nie, no chodzi mi o to, że...
Jestem wa- <laughs> Jestem ciekaw właśnie, jak wygląda ten skarb, bo ja nigdy, wiesz co, skarbu nawet nie odkryłem.
No? No właśnie. A mi się wydaje, że to może być tak, że to naprawdę będzie mega daleko. Że wiesz... O, dobrze płyniemy. Dobrze mówiłem.
Dobrze?
Tak, rzuciliśmy się po mapie, już jesteśmy bardziej pod tym niż z boku. Czyli dobrze płyniemy.
A, no dobra.
Jej, a jestem dumny. Wow.
Ty, a, a może to jest tak, że na przykład mapa, e, jeżeli ją znajdziesz na przykład tutaj, to ta mapa, w sensie skarb jest w takim obszarze na przykład iluś tam set kratek.
No. No. I chyba tak jest, wiesz, bo jesteśmy już obok.
A nie...
To jest to wybrzeże.
Co? Co ty gadasz?
No. Tak, to jest to wybrzeże. Tutaj. Za tym cyplem w lewo i jesteśmy na miejscu.
Tam. O cholera.
No. <laughs> Fajowo. Kozacko.
No. Czyli dobrze myślałem, że, że, że to nie jest tak, że o, jest mapa i teraz muszę przejść dziesięć tysięcy kratek, żeby odnaleźć skarb, tylko to jest w takiej okolicy.
No.
No w, su- w sumie racja, bo jak tutaj się rozbił statek gdzieś blisko, to ten statek był tutaj na bank na poszukiwaniu tego skarbu.
Tak. Dobrze. Jesteśmy na miejscu. To jest to wybrzeże, gdzieś pod tym piachem. Tu, gdzie ja stoję.
Na bank pod tym piachem?
No gdzieś tutaj. Kopmy dziurę, znajdziemy w końcu.
No ja nie mam łopaty, to będę patrzył, jak ty kopiesz.
No jak nie masz łopaty? Na wyprawy po skarby żeś łopaty nie zabrał?
Ja... No ja myślałem, że... O nie, ja, ja cię będę bronił, bo idą zombie.
Dobra. Ja nie wiem nawet na jakiej to jest głębokości.
Ja też nie, nie wiem jak to. Ej, ale jaja.
Co?
No to byś musiał wyjść, żeby to zobaczyć.
Ale coś się ważnego stało?
Bardzo ważnego.
Znalazłeś skarb?
Nie inną rzecz.
A ja znalazłem.
Ta?
Tak. Broń mnie.
Bronie.
Dużo metalu i diament. I szmaragd.
O nie!
I diament drugi. Ło, i Heart of the Sea.
No i zabrał wszystko, no.
No przecież miałeś pilnować, zaraz ci dam część twoją, nie martw się. Myślałem, że ty tam walczysz, więc ty nie wejdziesz. Zawalałeś mnie wodą.
Zobacz, kto ci łódkę skonfiskował.
O ty gnoju. Jaki policjant. Patrz, masz swój jeden diament, bo były dwa.
No.
Masz swoje cztery szmaragdy, bo było siedem. I masz swoje siedem metalu, bo było trzynaście.
No.
Dostałeś więcej ode mnie, tylko że ja mam Heart of the Sea. Nie wiem, co to robi.
Ja też nie wiem, trzeba będzie sprawdzić. Ty, no to ja mam pomysł.
No?
Idziemy szukać dalej map skarbu, skoro to jest tak, że...
Tak.
E... O, tam chyba jest statek. E, skoro to jest tak, że jesteśmy w obszarze jakimś takim bliższym e, mapy, to znaczy skarbu, to można trochę pofarmić skarbów i mieć przygodę.
Gdzie? No. Aha. To płyniemy. He. Pewnie, że tak.
Czekaj, tutaj chyba jest statek. To jest statek tam na dole? Chyba tak, tak.
Nie wiem, teraz w nocy... Tak, chyba tak, tak wygląda. W nocy ciężko to widać, nie?
Chociaż to...
No w nocy ciężko widać, dobra.
To jest strasznie głęboko. Nie wiem, czy dasz radę.
Uwaga!
Ty, ja miałem...
Co nie dam? Tu, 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 tu.
Myślisz? No dobra. Zombie cię goni.
No jest, kurde, Buried Treasure Map.
Zombie cię goni.
Gdzie?
Masz Buried Treasure Map?
Mam. O nie, zombie mnie goni.
Pomagam ci. O cię pieron. Strasznie tam na chwilę tylko można wpłynąć. Nie?
No uważaj, zombie z tyłu!
U. Wow! Co jest, cwaniaczku? Nie. No i cacy, elo.
No.
Myślisz, że jeszcze coś?
Nie, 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 to znaczy nie wiem, możliwe, bo tylko jedną skrzynkę widziałem. No ale mam.
A, czyli tu masz mapę. Ale to jest pół statku.
O, ale ja mam chyba...
No.
Ja, ja mam chyba tą mapę, którą żeśmy teraz ten...
Co ty gadasz? Taka sama?
No.
No spójrz na nią i co, i to samo ci pokazuje?
Tak, jest tam skarb.
Pod nami?
Na tym cyp... Nie, na tym cy cyplu jest.
Ale... No ale tak, tak, a jest tak wyżej tego, to chodź na powierzchnię, żeśmy...
Z zobacz.
A chociaż to chyba pływa, nie? Czy nie pływa?
Pływa chyba, dobra, ale masz tutaj, no zobacz.
Teraz pływają. Dobra, rzucę ci tu. Masz tą. A gdzie jest twoja? A ty rzuciłeś sobie pod nogi. <laughs> Zombie!
Ta, to jest to samo.
To samo?
Ta.
Trzeba znaleźć nową.
Nie, ty moją chyba wziąłeś.
A mam, no.
No. To jest to samo.
Ta, to to samo.
O nie, dobra, to idziemy szukać nowej.
Ta. Przygody! Uuu, tuż brzegu, nie?
Szkoda.
Się chyba najlepiej.
No, może być.
To się może nie zgubimy. E, I ten.
Przygoda.
I statki najlepiej to przy brzegu, nie? Bo wtedy nie jest głęboka woda. Może znajdziemy.
Jest, jest, jest. Good, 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 good.
W sumie to całkiem łatwo te statki nam się znajdują, nie? Ja chyba już kolejny widzę.
O, tutaj chyba jest następny.
O nie, to jest twierdza chyba.
No.
Twierdza czy statek?
Nie, statek.
A, statek. No, to teraz ja daję nura.
No to dawaj.
Pyk, daję nura! Ej, no zejdź z tego.
Ej, no od, odpycham se nogą łódkę.
Łódkę nogą.
I co?
Metal. Metal, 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 metal.
A treasure map?
Nie mam powietrza. No płyń! No, bez jaj! Utopię się, nie mogę wyjść.
Kontro... Nie, Piotrek.
Mam kontrola. O nie! To gór... No co za badziew! Chopie! Wpłynąłem przez taką dziurę w ścianie, taką małą na jedną kratkę, no nie? A jak chciałem wypłynąć tym samym miejscem, to już się nie dało.
No. O, Piotrek. Jak szybko, jak szybko żeś przybiegł.
O! Ale zostałem magicznie tutaj ten. Wololo. Aeo.
Czekaj, idę.
Ja pierdzielę.
O, jest tutaj skrzyneczka. O, jest Buried Treasure Map.
Jeszcze jedna? O, czyli dwie skrzynki były.
Gościu.
No i tutaj co jest? O, w innym miejscu jest.
O, to kozak.
Tutaj ogólnie też są drzwi często gęsto w tym w statku, to tutaj można sobie stać i oddychać.
Kozak. Aha. A, takie rzeczy. Dawaj tą kolejną mapę, płyniemy.
To dawaj, masz.
Mam.
Hop.
Hop. No wpada do wody.
O nie, utonęła.
Dobra, biorę ją.
Dobra.
Juhu. Mam ją.
Dawaj, czytniku map.
Buried. Siup. E, musimy się wrócić.
No to hopa. I teraz jak kopię skarb?
Dobra, może dasz radę. To na wschód.
A ty... O, i akurat wschód słońca. Zobacz, jaki ładny.
Tak.
Uważaj, bo szkielet strzela.
Uważam. Nie trafi mnie, jestem za szybki.
Pa, pa, para, pa, pa, para, pa, pa, para, pa. Jaki ładny wschód, ty, no to jest piękno Minecraft po prostu.
No. Piękno Minecraft.
Płyń pierwszy.
Tylko że <laughs> przez wodę słońce przesta- prze przesiąka w ogóle.
Płyń pierwszy.
<laughs> O, już jesteśmy zaraz... Ej, to jest to samo.
To samo?
Chyba. Ta, to jest to, to samo znowu. Czemu to...
Co ty mówisz?
Czyli tu wszystkie w okolicy będą pokazywały pewnie to samo miejsce.
O cholera, czyli musimy wypłynąć daleko.
Bo tu tutaj. Bo że nie tą mapę patrzę, ale nie, bo ona nie była odkryta. No, to są te same rzeczy. Musimy odpłynąć tak jak mówisz, no, da, dalej gdzieś.
Ale to może płyńmy, nie wiem, przed siebie.
Wtedy. Okej. Ale tam do wody przed siebie?
No?
No dobra, to dawaj. We go.
Płyniemy w nieznane.
We go. Może nowy świat znajdziemy całkiem.
O, a może znajdziemy rafę kolaro, koralową.
Wow, wow. Ale ten, tu jest jakaś budowla pod nami. To nie jest ich ten dom, czy coś? Widzisz?
Ogóry zbieram. Co? Gdzie?
Cegły tu są.
<gasps> To jest świątynia podwodna.
I bąbelki są. Bąbelki, z których można oddychać.
Świąt... Świątynia podwodna to jest chyba.
Ej, ale nie wciągaj mnie. A, to wciąga.
No, bąbelki.
Ty, ale to...
No, gdzie, gdzie ty jesteś? Halo?
No, pod wodną świątynią. Ale nie ma świątyni chyba. To, to są ruinki tylko takie małe. Szukam czegoś tutaj, bo powietrze jest.
A tutaj jesteś.
No. O, jest coś, jest.
A nie, no to... To jest.
O nie, bo ja tlenu nie mam. O, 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 o.
No i znowu zginiesz.
Zajechał mi w łeb prawie.
Ja, ja tam teraz nurkuję, pa.
No tutaj jest budynek, widzisz? Pyryryryryry. Ale w tym budynku niestety nic nie ma. To jest chyba tak dla picu.
Takie ozdobne tylko.
No i zombie są tu podwodne też.
Całkiem... Całkiem spoko, tylko nie ma skarbu. No. No i tu jest ten statek, coś tylko tam nurkował. Ale tam jest za to podziemne duże coś.
Ale obok jest świątynia, tak.
O, ale to chyba nie jest tata. To nie jest...
To jest tata.
To jest tata?
To jest tata.
Nie. A, to my tam nie wejdziemy, nie ma szans.
No nie, tam jest ciężko.
Giniemy. Ale wiemy, gdzie to jest. Nawet yy, tak w odniesieniu do tej mapy, którą mamy, to tak łatwo będzie tu trafić.
No, no blisko nas ogólnie też. Przecież my jesteśmy tam obok zaraz przy brzegu.
Bardzo. No. Tam obok zaraz, no. Tyruryru.
Gdzie ty jesteś?
No, płynę przed siebie cały czas, a ty nie?
No płynę, tylko że mi zniknąłeś z pola widzenia. A jesteś!
A, pewnie za, za szybko płynie. Ne, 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 ne. No to go! Dalej w przygodę!
Upsiki plaga, piraty!
<laughs> Piraty siedmiu mórz! Daj wiosłuj, gościu! Wiosłuj!
Pedałuję!
Ej, w ogóle ciekawe, czy tu będzie gdzieś jakaś... O, znowu jakieś ruiny podwodne. Patrz, tylko te się świecą.
O, a tam się coś świeci, to tam może coś być.
No, te są bardziej kozak turbo.
Pamiętaj, jak coś się świeci, to znaczy, że coś tam jest.
No, tylko że jest mega głęboko.
I jest wrak statku!
Gdzie masz wrak statku?
Po prawej.
O, to jest jakiś blok świecący. Mam nadzieję, że to diament.
Nie, to, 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 to nie jest diament, to jest to takie światło śmieszne z tej, tej świątyni takiej.
A, no ta. No to, to jest...
Uwaga, gonią cię zombie.
Jest dużo zombiaków tutaj, ale takiego skarbu to raczej nie widzę. Może jest głęboko gdzieś.
Jest skrzynka.
Masz?
Węgiel i wędka jest.
Skąd tu tyle zepsutych, zepsutych ziemniaków się wzięło? Chciałeś to?
Płynę do góry.
Czy to są ogórki? Co to kuźwa jest? Algi!
To są te, nie algi, tylko no, wodorosty.
Glony! Mam zombiaków ma z osiem na sobie.
Widzę. Ja, ja mam z tyłu.
Ło, płonący zombiak na twojej łodzi jest.
Ej, bo mi łódkę spali. Tam jest statek cały, Piotrek!
O. Gdzie?
Przede mną!
O, pod wodą widzę, no. I ja, no przecież my ich nie zabijemy.
Dawaj, ja już dwa zabiłem.
No tak. Wciągaj pod wodę.
Uważaj, żeby ciebie tam nie, nie wciągło.
No, mnie też wciągnęło, ale da radę płynąć. Zombiaki sobie gorzej z tym radzą. W ogóle pod wodą się chyba słabo walczy. Mi się wydaje. Uh.
No.
Jej!
Dawaj na łódkę szybko i płyniemy na tego.
To statek?
No.
Dobra. Statek.
Zbieraj te glony, bo je można ugotować i to jest jako ten, upiec znaczy.
Ciu.
I to jest jako żarełko.
Żarełko glony?
No?
Daj pan spokój. Lubię.
A w sushi co jesz, halo?
Glony!
No.
No. Bezsmakowe glony.
Piękny statek.
Woo! Czy on będzie miał drzwi?
Woo.
O nie, nie ma drzwi.
Pa, pa, para, pa, pa, para, pa, pa, para, pa.
O, diamenty, emeraldy, złoto. Bardzo dużo rzeczy.
Pa, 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 para, pa, pa.
Nie ma jakiegoś przycisku, żeby zabrać wszystko bardzo szybko?
Nie.
No płyńże znowu! No.
O, są drzwi! A!
Ale to jest głupie.
Uh. Kompas mamy. O, i Buried Treasure Map.
No i git.
O, jest inna. Jest inna, powiem ci, panie Piotrze.
No i cacy.
Jest inna i płyniemy zaraz. Dobra. Mam tlenu.
Ha. Ja tu ten.
Płynę.
Chyba drzwi se muszę zrobić.
Płynę. Uff, dobra.
Ło, elo. Ja ledwo przeżyłem.
Masz. Masz.
No.
Uh.
Trafiłeś w łódkę?
Tak, jest na łódce jest.
O. Gites. Która to teraz jest?
No.
O, mam, no.
To, to weź wywal te, które już żeśmy ten...
Nie, bo się przydadzą.
A, zrobimy sobie ładne te obrazki, no.
To my musimy na zachód płynąć. Czyli tam.
Tam, no to we go.
Już?
Pewnie, a co?
Dobra. Na zachód. Płyniemy. Ja jestem ledwo żywy po tym nurkowaniu.
To zjedz coś.
Jem cały czas. Bardzo blisko to jest w ogóle.
Tak?
No, już odkrywamy mapę. Tu zaraz będzie.
O.
Zaraz tu będzie jakiś ląd.
To tutaj... To tutaj ląd, no właśnie, bo już ziemia się te podnosi.
Taka mała wysepka tylko będzie. Heh. O, jest.
To tu?
No to ta mała wysepka.
A tam po prawej jest znowu statek. <laughs>
O! To pewnie do tej samej wyspy nas zaprowadzi, tak czy siak.
Pewnie tak.
Ale zawsze jakieś diaksy. O nie, to jest między wyspami. No, między wyspiu ten skarb jest. Trzeba będzie kopać pod wodą.
Tutaj gdzieś?
No, tu bardziej tu.
<gasps> Biom lodowy.
Ło, góry lodowe. No gdzieś tu.
No to musisz iść kopać, bo ten...
Tak, tylko ja potrzebuję się wyzdrowieć i zrobić te drzwi. Pierdzielę, bez drzwi tam nie wchodzę. Bo dostanę kuku.
Poczekaj, ja wyrzucę to, co tam zebrałem. To... W ogóle mam zegar, mam kompas.
To niezły jesteś, gościu. Zegary i kompasy.
No, jak coś, to będzie halo. W którą stronę? Tam jest północ.
<laughs> No nareszcie wiemy, bo nie wiedzieliśmy.
Hmm. I mam jeszcze zegarek, pora dnia. Fajno.
<laughs> Zegarek poradnia.
Oho. O, to dobra, to ty idź tam, ten, a ja sobie połowię ryby, bo też była ta...
Cacy. Dobra.
Też była wędka. O, coś płynie do mojej tej.
No, masz rację.
Dawaj skórę. Masz?
Nie, nie, jeszcze nie mam. Dopiero sobie kopę.
To, co ja żem znalazł? Pufferfish. Fishy business. To jest ogólnie wędka z Lure trzy.
Hmm.
Bardzo dobra.
Kozak wędeczka. O, znalazłem.
Karp?
Ta.
I co było?
E, to co zwykle, czyli diamenty, złoto, srebro i Heart of the Sea. I T N T.
O!
Co to było?
Co mnie bijesz?
Kto cię uderzył?
Co to? Raw salmon.
Jej. No i kozak.
No i łowienie ryb jest fajne. Nawet w Minecraft.
Ta.
Tak czekasz, patrzysz na spławik.
Ty. Ty łowisz ryby?
No, masz tego.
To niezłe łowionko rybek.
O, i dawaj.
Ajajaj. Co?
I następna.
A ty masz jakąś enchanted rybołowczą tą wędkę.
A, była w tym, w statku pod spodem.
Kozak. A, czyli warto te statki sprawdzać. Płyniemy na bioma lodowego?
No tam nic w sumie nie ma, ale możemy popłynąć.
Pewno? Może coś jest jednak.
Tak mi się wydaje.
Może będą też statki rozbite. Albo coś.
A, chodź, może znajdziemy Titanica.
Może jakiś duży rozbity statek. Ajajaj.
Ja tam sobie te bloki, kurde, skopał, wiesz, tego, żeby, żeby mieć.
Lodowe?
No pewnie.
Po co one są?
Wyglądowo, dekoracyjno ładne.
Aha. I tam dalej jest pustynia od razu. To niezła lodowa kraina na, <laughs> na granicy z pustynią.
A to się da kopać, czy to się rozbija?
Chyba się rozbija. No.
A te bloki? E, też. Ach, cholera, tutaj trzeba mieć tak to silk toucha pewnie.
To lipa. No.
Jak ty jesteś lod- lodołamacz chyba.
Lodołamacz, przepłynąłem przez to, no.
Ach.
Gościu, jestem na tej, tej pustyni. No ale na pustyni nic tu nie ma. O, chyba statek widzę. Statek! Pa!
Tak, to statek?
No, statek. Drewno jakieś jest pod wodą.
A, to musi być statek.
Ta.
O, chodź sobie zerwiemy akacje.
Akacje?
No, zbierzmy jakieś fajne drzewa, których nie ma u nas, no.
Dobra. Będziemy mieli pamiątkę. Spoko.
Dużo zombie.
Że zombie tu?
Jest skrzynka. O, jest mapa!
O nie! Choć ja ci chlasnąłem w łeb chyba.
Ta.
Myślałem, że to zombie. Wiedziałem, że ty też tu płyniesz.
Mapę mam i idę stąd.
Dobra. Zawijanko. <laughs> Ajajaj.
Poczekaj. To to. O, nie, to jest ta sama na wyspie.
O. Szkoda.
Tam na, na wyspie już żeśmy. Dobra, ja płynę na, na brzeg, słuchaj, po akację.
No. Uuu.
Po, po akację.
Dobra.
Co to jest? Niedźwiedź polarny? Ty, niedźwiedź polarny!
Co? Niedźwiedź polarny?
Niedźwiedź!
Normalnie? Ale jaja.
Niedźwiedź!
To jest chyba nowe zwierzątko, nie?
Ta.
Nie było polarnego niedźwiedzia. A jest agresywny?
Nie.
Jaką ma tą jaskinię, skubaniec.
Prawdopodobnie.
Patrz.
Zobacz, ile ich tam jest. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć.
Wow. No i kozak! Taki niedźwiedź to ja szanuję.
Idę po akację, to ładne drewno.
Ej. Dobra, trzeba się tu ten wy, wyładować na ten ląd nowy. Nie wiem, czy nie dostaniemy w pierdziel.
Daj. Ja muszę tą mapę wyrzucić, dobra.
No. <laughs> No cac, cac.
Idę po akację. Ale mamy fajne wakacje.
Je.
O nie, to jest noc.
Yeah.
O nie, jeszcze Pepe się uruchomił, bo wie, że mam kłopoty.
Siu. O nie. No ja dostałem strzałą, która w ciebie leciała.
Tak bywa.
Tak bywa. Dobra.
Creeper, uważaj!
Ło. No i cacy.
Ścinam te drzewiu.
To posadziłem zamiast zjeść. To nieźle. To nieźle posadzone zamiast zjeść. <laughs> Dobrze, ale myślę, że to już powoli będzie koniec naszej przygody. Bo całkiem długo żeśmy przygotowali.
Bardzo fajna przygoda.
Po, po prostu będziemy kontynuować tą przygodę później. A na dzisiaj to będzie tyle. I dzisiaj jest taki wyjątkowy dzień, że były dwa odcinki naraz w jeden dzień w sensie, ale to dlatego, żeśmy się nie wyrobili trochę. I tak to będzie chyba już normalnie, nie?
Tak właśnie.
W sensie jutro będzie u ciebie
Tak. Jutro u mnie.
i pojutrze u mnie. No.
Tak.
Tak to będzie, znowu na zmianę. Yy, także tyle na dzisiaj, trzymajcie się.
Tak.
Yy, hejeczka, jo, jo, jo.
Pa!